Cześć kochani, dzisiaj zapraszam Was na projekt denko. E, po prostu tyle ostatnio zużyłam kosmetyków, że nie wiem jak sama jak to zrobiłam. Nie wiem, czy mi Adam chyba bardzo nie pomógł w tym. Więc zaczynajmy. E, zużyłam kilka maseczek, chociaż nie jest chyba ich tak dużo tutaj. Trzy maseczki, dwie z ziai, maska oczyszczająca z glinką szarą, z glinką żółtą i z Perfekty sok aloesowy kwiat pomarańczy. Bardzo fajne maseczki. Moja ulubiona chyba jest ta z glinką szarą. Już sobie ją kupiłam, bo akurat byłam w sklepie, gdzie, gdzie sprzedawali ziaje. Jest naprawdę fajna. Uwielbiam po prostu te maseczki, ale dobrze o tym wiecie. Zużyłam również z Perfekty te spa dla dłoni i stóp, więc um, to również są moi ulubieńcy. Nie używam ich tak bardzo często, ponieważ również mam z Avonu taką dużą tubkę um, peelingu i mam kremy i takie różne. Ale jak mam więcej czasu, to zdecydowanie robię sobie to. Zużyłam dwie paczki chusteczek do twarzy, do demakijażu twarzy i muszę powiedzieć, że um, tą Soap and Glory jestem niestety zawiedziona. Myślałam, że będzie naprawdę pięknie pachniała, tak jak produkty Soap and Glory. Niestety nie. Pachniała tak troszkę, nie wiem, aloesem chyba, więc tak odświeżająco, ale jednak nie mój zapach. I nie była wystarczająco nawilżona, tak mi się wydaje, więc te niestety się kompletnie nie, nie sprawdziły u mnie. Za to te Simple, jak wiecie, jak wiecie, jak <laughs> wiecie, um, bardzo je lubię i na pewno do nich będę powracać wciąż. Um, zużyłam te um, rzęsy, które miałam w, w Glossy Boxie e, i muszę powiedzieć, że były naprawdę fajne. Um, to są pre-glued lashes. One już miały właśnie taki klej nałożony jakby, a, co mnie bardzo cieszyło, bo ja nie umiem nakładać tego kleju. Zanim ja nałożę, to y, nałożę ten klej, nałożę je na moje rzęsy, to on już y, trzy razy zdąży wyschnąć, a on był naprawdę fajny i ten efekt był bardzo ładny. Użyłam je sobie na moje urodziny, więc e, i pomyślałam zrobić Wam zdjęcie. Naprawdę bardzo ładny efekt, więc e, pomyślę o ponownym ich zakupie. Zużyłam ten balsam do ust, który miałam w Glossy Boxie. Bardzo fajny, starałam się go szybko <laughs> zużyć, co nie jest bardzo łatwe, bardzo łatwe. To jest dosyć duży rozmiar, ale one są naturalne i nawet pisałyście do mnie, żebym, żebym pamiętała, że są naturalne produkty i one się po prostu zepsują. Niestety te dwa produkty ze Sleeka, ja naprawdę nie wiem, co z tym zrobić. Ja to miałam w Glossy Boxie, czerwona i niebieska farbka. Ja nie wiem, ja próbowałam je mieszać, nakładałam na usta, po prostu <laughs> wyglądają tragicznie. Ja nie mam pojęcia, co z tym zrobić, więc to po prostu ląduje w koszu. Co ja tu jeszcze mam? Zużyłam dwa zapachy. Pierwszy to jest spray do ciała z Victoria's Secret Bombshell, który uwielbiałam. Jest przepiękny, taki bardzo kobiecy zapach.
Ale, ale przez to, że to była mgiełka, on nie był taki ciężki jak perfumy, więc sobie używałam na co dzień do pracy, ale zapach jest piękny. Jak tylko uda mi się gdzieś, gdzieś je dorwać, to sobie kupię na pewno ponownie. I Victoria's Secret, Victoria's Secret, Victoria Beckham, te różowe, nie wiem, czy one miały jak, o, Intimately. Um, ja to jest chyba moja trzecia butelka bodajże, bardzo lubiłam ten zapach, jest bardzo delikatny. Taki, i ja nie jestem dobra w opisywaniu zapachu, więc dużo Wam nie powiem, ale jest naprawdę bardzo śliczny, delikatny zapach i bardzo lubiłam te perfumy. Zużyłam również olejek Skin So Soft z Avonu, ten taki z drobinkami. Strasznie lubię ten produkt, zwłaszcza w lecie. Ja go używałam do tej pory, niedawno go skończyłam. Używałam cokolwiek, że tak powiem, mi <laughs> wystawało, czyli jak tylko ręce miałam odsłonięte, to sobie używałam, bo on naprawdę piękny, nabłyszczenie dawało i super nawilżenie, więc ten produkt jest bardzo fajny. Ja, chyba co roku ja go kupuję na lato. Zużyłam również z Avonu kremy do twarzy na dzień i na noc Anew. To jest ta wersja plus dwadzieścia pięć i te kremy naprawdę były fajne. Bardzo miały fajne konsystencje. Ten na dzień był taki bardzo leciutki, ten na noc bardzo mocno nawilżający. Pięknie pachniały i ja byłam bardzo zadowolona z tych kremów. Mam jeszcze krem pod oczy z tej serii, niestety on już nie jest taki fajny. Strasznie mnie pieką od niego oczy, więc muszę bardzo uważać, jak go nakładam, bo jak nałożę go za blisko albo jak mi, Boże broń, wejdzie mi troszkę do oka, to po prostu umieram. Co tu mam? Zmywacz do paznokci z olejkiem z wiesiołka z polskiego sklepu. Bardzo fajny, tylko że jest troszkę mały i <laughs> ja używałam go ostatni raz, to nawet nie zauważyłam przez to, że jest butleczka taka dosyć gruba ze szkła, że mi się <laughs> skończył i skończył mi się, jak zmyłam jedną rękę. Więc musiałam lecieć szybko po zmywacz, ale zmywacz bardzo dobry. E, co tu mam? E, balsam do ust, to jest masełko do ust, co ja bredzę, do ciała, Ni plus Fab Coconut Latte. E, on był w moich ulubieńcach. E, ten produkt jest po prostu genialny, jest pięknie pachnący. O, ostatnio udało mi się kupić um, wersję pistacjową za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Mega tanie. Ja tą kupiłam chyba za pięć i myślałam, że to jest super e, promocja. E, a to są za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, więc bardzo się cieszę. Ten produkt był naprawdę fajny. Moja ukochana maska z Kerastase. E, będę za nią tęsknić, będę musiała ją kupić ponownie na pewno. E, tylko w tym momencie mam e, maseczkę z, z L'Oreal i jeszcze mam z Macadamii, więc trochę potrwa, zanim je zużyję. Ale zdecydowanie do tej wrócę. Piękne włosy, bardzo takie lekkie, Ubóstwiam po prostu tą maseczkę, jest chyba najlepsza, jaką do tej pory używałam, więc na pewno będę chciała do niej wrócić, tylko muszę znaleźć, gdzie ją kupić, bo ja to kupowałam w pracy. Zużyłam jeszcze do twarzy, tu mam, widzę coś, e, peeling do twarzy z Nipem Fab. Um, on był bardzo fajny, bo był taki średnio gruboziarnisty, e, nie był taki bardzo chamski, ale nie jest taki delikatny jak ten, który teraz mam z Garniera, który jest taki średni, bo jest naprawdę taki, ma, tak mal, drobinki ma e, malutkie, że tak nie wiem, czy on rzeczywiście peelinguje, a ten był naprawdę rewelacyjny i starczył mi na bardzo, bardzo długo. E, co tu mam jeszcze coś do włosów? E, ta odżywka z Kerastase ze spłukiwaniem. Niestety e, ta już nie była taka fajna. Myślałam, że będzie tak samo rewelacyjna jak ta bez spłukiwania, w której jestem zakochana. Ta była taka byle jaka, szczerze mówiąc. E, nie pomagała mi w ogóle rozczesać włosów i takie włosy dziwne troszkę były po wysuszeniu, więc e, nawet nie będę szukać tego produktu. E, co tu jeszcze? O, jeszcze mam odżywkę z um, Organic. Um, i to jest nadająca objętości. Tą odżywkę miałam w Glossy Boxie. E, niestety też troszkę badziew. Um, była strasznie leista, więc bardzo szybko się skończyła, bo mi po prostu przele przelatywała przez ręce. Um, w ogóle mi nie pomaga <laughs> rozczesać moich włosów, a ja właśnie rozczesuję pod prysznicem, więc um, nawet dobrze się szybko skończyła, bo nie chciałam jej zbytnio używać. E, zużyłam również kolejny mały spray um, z Tresemmé, to jest Extra Hold cztery. Dostałam ją od koleżanki, która nie używała sprayu, ja też miałam w Glossy Boxie, więc ja mam teraz pełnowymiarowy produkt i bardzo go lubię. O, mam jeszcze tutaj do twarzy płyn micelarny z Biedronki i tu niestety się bardzo zawiodłam. Dziewczyny tyle opowiadały o nim, a u mnie on sobie kompletnie nie radził ze zmywaniem makijażu. Kompletnie po prostu. E, nie mogłam zmyć e, maskary, mimo że nie używam nawet wodoodpornej, e, więc nie wiem, bez sensu. Musiałam używać dwóch płatków, żeby zmyć jedno oko. Więc może i dobrze, bo jeżeli by się okazał bardzo dobry, to bym teraz nie wiedziała, co zrobić, bo nie jest dostępny u mnie. A teraz mi nie jest szkoda. Mam jeszcze jeden szampon z Kerastase, wszystkie <laughs> produkty z Kerastase zużyłam. Um, Bain Crystal, niestety też taki średni. Dziewczy-, ja widziałam dziewczyn w Stanach i one się tak strasznie zachwycały tym szamponem, a według mnie był taki troszkę dziwny. Um, w ogóle się nie pienił i tak, um, takie włosy były się... Nie wiem, jak myjecie włosy szamponem, mam wrażenie, że można wyczuć, czy ten szampon jest dobry, czy nie. I ten był po prostu średni, a jeszcze przy średnich odżywkach to już w ogóle była porażka.
E, jeszcze mam kolejny szampon i odżywkę. E, S Factora Smoothing, Smoothing Shampoo and Conditioner. E, o tym robiłam... Nie, nie robiłam. Odżywka była w moich ulubieńcach. E, od, to jest odżywka, <laughs> przepraszam. Odżywka była rewelacyjna, naprawdę pięknie, e, pięknie wyglądały włosy, super się rozczesywały. Odżywka pachnie, zarówno odżywka, jak i szampon pachną niesamowicie jak truskawki z kremem. Niestety szampon był byle jaki. E, tak czułam, jak okropnie pląta mi włosy i też się średnio pienił, więc, e, więc nie wiem czemu. E, więc szampon katastrofa, ale odżywka była po prostu genialna. E, co tu jeszcze mam? Masło kakaowe, em, kremowe mydło pod prysznic. Uwielbiam ten, tą serię produktów z Ziai. E, pięknie pachnie, chyba dobrze znacie te produkty, więc pewnie nie ma dużo, e, co mówić o tym produkcie. Niestety ten żel był katastroficzny, to jest Tango. Tak się cieszyłam na ten żel. Myślałam, że będzie tak fajnie, jakbym po prostu brała prysznic z tym napojem. Um, a niestety ten produkt całkowicie inaczej pachnie na skórze, jak bierzemy prysznic niż w butelce. Do tego miał taką dziwną konsystencję jakiejś galaretki, e, więc w ogóle myślałam, że polecę kupić jeszcze czereśniowy, ale zdecydowanie nie kupię tego produktu. E, zużyłam również peeling Flower Farm, e, z kwiatem pomarańczy. E, kupiłam go w Tesco za jakieś takie nieduże pieniądze i muszę powiedzieć, że był bardzo fajny. Em, nie był super gruboziarnisty, ale dobrze robił to, co miał robić, e, bo ja jak użyję niezbyt dobrego peelingu, to zaraz mi wyjdzie podrażnienie na nogach po goleniu, a tutaj była rewelacja i pięknie do tego pachniał pomarańczą, więc, e, produkt na pewno godny zainteresowania. Chyba są w trzech albo czterech nawet zapa-, zapachach, więc, e, trzeba będzie jeszcze spróbować pozostałych. E, zużyłam również, em, antycelulitowy krem z, e, z Avonu, ten Solution. Em, ale wiecie co, jakoś tak, wiadomo, że oczywiście nie, nie to będzie tak, że zużyję to opakowanie, po prostu celulit mi zniknie. Ale muszę powiedzieć, że, mm, konsystencja mi się średnio podobała. Był strasznie taki lepki, tak mi się niesamowicie skóra potem kleiła, wszystko mi się do tego przyklejało. E, I taki też zapach nie miał jakiś najfajniejszy. Em, I na pewno go nie kupię, bo, bo mam produkty, które sprawdzone, które i fajnie pachną i mają taką, żeby się tak fajnie wchłonęły, a nie żeby mi się po prostu wszystko przykleiło do mnie. E, płyn do płukania ust Aquafresh. E, muszę powiedzieć, że ten jest nawet ok, e, bo wiecie, że ja, ja mam problem <laughs> z kupowaniem tych produktów, bo niektóre są tak obrzydliwe, że no po wypłukaniu mam ochotę iść od razu coś zjeść, bo mam taki niesmak w buzi, a ten nie jest zły, więc jest coś dobrego.
Um, zużyłam dwa mydełka z Carexa, <laughs> który był świetny, o zapachu coli. Um, bardzo intensywny zapach, więc jak lubicie takie słodkie zapachy, to, to bardzo dobry. I z Dettol. Ten szczerze mówiąc kupiłam dlatego, że miał piękny e, turkusowy kolor i pasował mi do łazienki, ale naprawdę był fajny i przepięknie, bardzo intensywnie pachniał, tak, tak bardzo świeżo. On jest z solą morską i z aloesem. I mam teraz e, z tej samej serii, tylko bodajże z granatem. Więc zobacz, że też jest fajny, ale, ale ten chyba był fajniejszy, muszę powiedzieć. I ostatnie dwie rzeczy to są kremy do rąk. Pierwszy to jest Avonu, ten z ogórkiem, który był naprawdę fajny. Bardzo lubię produkty z ogórkami, jest tak e, odświeżający, był, miał bardzo lekką konsystencję, ale bardzo fajnie nawilżał. A drugi to jest Joanny um, Sweet Fantasy czekoladowy. Ten po prostu był niesamowicie apetyczny. Bardzo mocno pachniał e, czekoladą i bardzo, bardzo dobrze nawilżał, więc e, rewelacyjny produkt. Niestety, e, jak już byłam w tym sklepie, w tym samym sklepie, już nie mieli tych produktów, e, przestali chyba w ogóle sprzedawać e, polskie kosmetyki, więc niestety nie kupię go ponownie, chyba że będę w Polsce. I to tyle. E, mam nadzieję, że przetrwaliście ze mną ten, to wielkie pro, projekt denko. Strasznie mi się dużo uzbierało tych kosmetyków. Um, I to chyba tyle dzisiaj. Już zachodzi słońce. Muszę wam powiedzieć, że jest tragedia. E, dzień się kończy tak szybko. Ciężko jest mi nagrać filmik, bo jak przychodzę z pracy, to już jest po prostu szaro. Dzisiaj mi się udało, że jeszcze słonko świeciło, już tak już jest za domami, ale jeszcze się udało. Ale, um, ale to tyle. Miło mi, że, że jesteście ze mną i pozdrawiam wszystkich nowych i starych subskrybentów i do zobaczenia niedługo. Pa, pa!